Dzisiaj Barbary są imieniny, by wszystkie życzenia się spełniły. Zdrowia, uśmiechu, dobroci wokół, wielu przyjaciół u twego boku. Radości serca i słońca blasku, dzisiaj dla Basi wielkie oklaski. Dzisiaj Barbara ma imieniny, dziś sto lat, sto lat tobie życzymy. Dzisiaj Barbary są imieniny, by wszystkie życzenia się spełniły. Zdrowia, uśmiechu, dobroci wokół, wielu przyjaciół u twego boku. Życzymy tobie ciepła i marzeń, życzymy tobie spełnienia pragnień. Wznosimy za twe szczęście szampana, będziemy śpiewać sto lat do rana. Dzisiaj Barbary są imieniny, by wszystkie życzenia się spełniły. Zdrowia, uśmiechu, dobroci wokół, wielu przyjaciół u twego boku. Dzisiaj Barbary są imieniny, by wszystkie życzenia się spełniły. Zdrowia, uśmiechu, dobroci wokół, wielu przyjaciół u twego boku. Dzisiaj Barbary są imieniny, by wszystkie życzenia się spełniły. Zdrowia, uśmiechu, dobroci wokół, wielu przyjaciół u twego boku. Dzisiaj Barbary są imieniny, by wszystkie życzenia się spełniły.